Tarotowy Kącik Amelii. Witam wszystkich bardzo serdecznie w moim kąciku, troszkę wietrznym dzisiaj. Mam nadzieję, że Wam to nie przeszkadza. Mnie nie przeszkadza. Zapraszam Was na rozkład, wiadomość od Twojej osoby. Przygotowałam trzy grupy. Pierwsza, druga, trzecia. Kamyki. Co Was najbardziej przyciąga? Pierwsza grupa. Druga. Trzecia. Jeszcze raz Wam pokażę. Trzecia grupa. Druga. Pierwsza. Możecie sobie zatrzymać, żeby się na przykład wczuć w jakiś kamyk, albo intuicyjnie, tak jak Was przyciąga. Ta pierwsza myśl. Wiadomość od Twojej osoby. Zapraszam i zaczynamy od grupy pierwszej. Serdecznie witam grupę pierwszą. Kamyk przy świecach. Świątecznie już dzisiaj. I sprawdzamy. Główna energia tej osoby. Wasza wspólna. Zobaczymy, co karty pokażą. Wiadomość od, od osoby, o której teraz myślisz. I rada. Wieża. Coś runęło. Struktura. Prawdopodobnie wasza relacja wyglądała w jakiś sposób. Te struktury były. Pisaliście ze sobą codziennie, albo spotykaliście się często, albo nie spotykaliście się, tylko ze sobą pisaliście. Może to była bardziej duchowa relacja, albo relacja, która była tylko w pracy. Coś w tym stylu. I to runęło. To po prostu nie, albo już zbyt długo trwało i zostało, ta struktura po prostu się zmęczyła. Potrzebne, potrzebne były zmiany. Te zmiany nie nastąpiły i dlatego się rozwaliło. Będziecie o tym rozmawiać. Będziecie o tym rozmawiać. Może być tak, to jest wiadomość od, od osoby, które, o której teraz myślisz, więc może być tak, że ta osoba wyjdzie z inicjatywą tej rozmowy Dlaczego tak się wydarzyło? Będziecie rozmawiać o swoich oczekiwaniach w tej relacji, w tym związku, które nie zostały spełnione, być może o tym, jak się czuliście przez, czuliście przez ostatni czas. Będą rozmowy. Może, mogą być możliwe, mogą trwać długo. I jest pokazane rozdroże, czyli mm, albo rozdroże dotyczy tego, czy w ogóle decyduje się na to, żeby o tym rozmawiać, albo po tych wszystkich rozmowach, i to jest bardziej prawdopodobne, będzie to rozdroże, czyli co zrobić? Kontynuujemy to dalej, to połączenie jest silne, kontynuujemy, ale już na innych zasadach, czy podajemy sobie dłoń, życzymy wszystkiego najlepszego i rozchodzimy się. Tak jest pokazane, to jest główna energia, czyli te rozmowy mm, będą dotyczyły nowych struktur, bo te, które już były, już się po prostu rozwaliły. I to jest wieża. Tego się już nie da zbudować. To nawet jeżeli zbudujecie na tym samym fundamencie, cokolwiek was łączy razem, to i tak to już będzie nowy fundament. To będzie wyglądało inaczej. Ta relacja, ten związek, być może partnerstwo w biznesie również będzie wyglądała inaczej. Jaka wiadomość? Oj, oj, oj. Taki smutek. Piątka kielichów, król kielichów, dwójka kielichów. Same kielichy. Dużo uczuć, dużo emocji. To mogą być znaki wodne, możecie się odnajdywać w tym. Jeżeli nie jakiekolwiek znaki, ale jest dużo uczuć, dużo emocji, dużo myślenia o tym, dużo z pozycji serca wychodzi ta osoba do Was. Czyli mm, tęsknota, być może te struktury były takie, których ta osoba się po prostu, w których się czuła bezpiecznie i to runęło i to poczucie bezpieczeństwa też się posypało. Tutaj jest piątka kielichów i na tej karcie jest, jak zapewne co niektórzy wiedzą, są trzy kielichy, które, które się rozwaliły i ta, to uczucie się wylało z nich, ale są jeszcze dwa, które sto, są za tym człowiekiem. On się wydaje pokonany, ale myślę, że to jest czas, kiedy on się odwrócił i zobaczył, że za nim stoją jeszcze dwa kielichy i nie wszystko jest jeszcze stracone. Dopóki są te uczucia, te emocje są, jest też chęć walki o tą relację. Król kielichów. No jest jak najbardziej, jest miłość. Czyli ta to miłość, ta sympatia, jeżeli pytacie o partnerstwo, jest między wami bardzo silna. I może być tak, że nadal te kielichy macie zarezerwowane dla siebie wzajemnie. Więc nawet jeżeli macie jeszcze wokół siebie inne osoby, to niekoniecznie chcecie dzielić się tą miłością właśnie z nimi, bo macie tak jakby, ja nadal chcę dać tobie, a, ta, a on, ta wasza osoba chce dać wam, a wy chcecie dać waszej osobie. Hmm.
As kielichów, no ile miłości, słuchajcie. Przelewa się. Jest też as buław i siódemka kielichów, czyli wiadomość od tej osoby. Nie zatrzymujmy się tylko na tych uczuciach, nie zatrzymujmy się tylko na tych emocjach. Jest ta pasja, odnówmy tą pasję, którą mamy w sobie, którą mamy do siebie, bo to też jest ważne. To też jest ważne i dlaczego nie? Czyli mogą być wyznania miłosne, jest as kielichów, może być mowa o tych uczuciach. Prawdopodobnie to, te rozmowy będą głównie dotyczyły na początku uczuć, czyli tego, jak się czujecie przy sobie, jak nie chcecie się czuć, co jest dobre, a co złe w tych uczuciach. No ale jest ta pasja i, i, i ona wam też jakby otworzy drzwi do, do tego, żeby pójść dalej w tym połączeniu. Czyli jak już po tych rozmowach dojdziecie do wspólnego wniosku, że ta miłość pomiędzy wami nadal jest, no to się okaże, że ta pasja jest równie silna. Co to uczucie? Król buław. No. I mocno zadziała, czyli nie bez znaczenia jest ten as buław i król buław. Pokazał się król kielichów, król buław i as buław, czyli i uczucie, i pasja. Mm. Równorzędnie się to pokazuje, czyli takie, takie kombo. No jaka rada? No piękne karty, słuchajcie, dla grupy pierwszej. Głupiec i gwiazda. Mm. Wszechświat chce, żebyście spróbowali jeszcze raz. Ten nowy początek. To jest, jest ryzyko, ale ym, to wam da nadzieję w życiu, i której być może potrzebujecie, i da też taką siłę i tak jakby po prostu wszechświat chce. Być może na zakończenie tego połączenia przyjdzie czas. Teraz jest czas na, na dogadanie się i na pokazanie sobie, ile w uczuć w was jest. No mag, no tak się pokazuje, słuchajcie. Mag, głupiec i gwiazda. No przepiękne karty i bardzo silne. Hmm. Czyli relacja z przeznaczenia, bratnich dusz, bliźniaczych płomieni. Pewnie wy się tutaj odnajdziecie. No, piękny nowy początek. I wszechświat mówi tak, zacznij. No. Jak najbardziej, jest na to ogromna szansa. Przepiękne czytanie dla grupy pierwszej. Dziękuję i zapraszam grupę drugą. Grupa druga, witam serdecznie. Kamyk. Główna energia pomiędzy wami. Tego człowieka, sprawdzimy. Wiadomość od osoby, o której y, myślicie teraz. Właśnie. Możecie na przykład wybrać wszystkie trzy grupy, może macie na myśli trzy osoby, ale ta grupa jest dla osoby. Wiadomość od osoby, o której teraz myślicie. I rada.
Praca. Albo jesteście skupieni na pracy, bo ta osoba jest skupiona na pracy, albo ma ochotę pracować nad waszym połączeniem. Naprawić i pracować, budować. To może być tak, że myślicie o człowieku, który mniej mówi, a więcej robi. No, poprzez działanie pokazuje, jak, ma, jak jemu zależy, ale może być też tak, że jest po prostu skupiony na pracy, albo wy jesteście skupieni, coś tworzycie. Trudne emocje. Potrzebne jest wybaczenie, odpuszczenie. Taka jest energia. Więc jak ja z wami rezonuję, albo wy, albo ta osoba skupiła się na pracy, ponieważ te emocje y, związane z wami są trudne i potrzebne jest to wybaczenie sobie i wam, więc y, żeby się tym teraz nie zajmować, bo to jest, y, bo to są naprawdę trudne emocje i trzeba się zagłębić w nie, to ja się skupię na pracy. Więc albo ta osoba tak zrobiła, albo wy. No, zobaczymy, jaka wiadomość, to może coś tarot rozświetli. Mag, dwójka monet, piątka kielichów. Powiem, powiem wam, że tutaj jest taka energia kogoś, kto się tak, kto oszukuje sam siebie i zamiata pod dywan problemy. To jest dla mnie sytuacja trudna, ja się nie umiem w tym odnaleźć, nie chcę się w to zagłębiać, nie będę o tym teraz myślał. Odsun- odsunę to. I tak dzień po dniu i może mi się uda to o tym zapomnieć. Oczywiście się nie udaje. Czyli cokolwiek ten człowiek będzie chciał rozpocząć od nowa, na przykład z kimś innym, to i tak dojdzie do, do momentu piątki kielichów, bo to jest sytuacja nieprzerobiona. No. Czyli tak zaczynam coś od nowa, okej, wszechświat daje mi możliwość, ale wspomnienia, ale myśl o was nie daje mu spokoju. No. Więc taka historia dla grupy drugiej. Ktoś, kto próbuje przechytrzyć sam siebie. No. Wygląda na to, że sam sobie ten człowiek robi krzywdę tym, że nie chce stanąć w oko w oko z, z wami, porozmawiać, wyjaśnić tą sprawę, wybaczyć, poprosić o wybaczenie. Tutaj pokazał się wąż, czyli mm, zagrał nieczysto, zmanipulował i teraz y, jest mu się po prostu głupio przyznać, dlatego ucieka w pracę. No. Dwójka monet, ale y, tak to wygląda, słuchajcie kochani, że y, zaczyna na przykład, poznaje kogoś nowego, bo chce rozpocząć nową relację i, i, i nawet, nawet mu się udaje, że, jest, że ktoś tam się pojawia i no i nic z tego nie wychodzi.
Akurat w tej talii to po prostu te trzy kielichy leżą przewrócone jeden na drugi i kompletnie ta kobieta nie widzi, że za nią są jeszcze jest coś, co da się uratować. Jest bardzo skupiona na tym, co się nie udało. Po prostu odbija się mm, o swoje myśli. No. Może być tak, że czuje się zwycięsko, bo na przykład nie odzywa się do was, nie komunikuje się z wami, więc y, jest na przykład dumny z siebie, zadowolony, ale to jest sytuacja, która, ym, która go totalnie po prostu zmęczy, przygwoździ. Mm. To, że ten człowiek właśnie ucieka od tego, odpowiedzialności, od, ym, od, ym, od tej sytuacji takiej trudnej, która się wydarzyła z wami i ucieka w pracę, no to, ym, to będzie powodowało tylko coraz większe problemy, yy, kłopoty i coraz większy ciężar. Czyli jest potrzebne to wybaczenie. Ten gniew, który ten człowiek ma do siebie samego, do was, że ta sytuacja na przykład wymknęła się spod kontroli. Wygląda na to, że jest naprawdę duży. No, po prostu tak, ja tak, taką czuję energię. Dobrze, nie będę o tym teraz myśleć. Nie będę o tym myśleć, a i zaczyna na przykład, jest mag, okej, życie toczy się dalej. Zaczynam po prostu, zaczynam działać, zaczynam robić coś nowego, uciekam w pracę, czyli tworzę coś. No. To jest taki, krótko, taki krótkotrwały sukces. Ale taka wiadomość, nie jest gotowy na to wybaczenie. Pustelnik. Zapytamy jeszcze o radę, ale y, tu wygląda tak, że mm, już niedługo będzie gotowy, bo jest dziesiątka buław i pustelnik, czyli jest potrzeba tego właśnie zmęczenia się tą sytuacją, która jest bardzo trudna. Jestem pustelnik, to ja odejdę i przemyślę to. Może to nie tak nie jest dobra droga. Może to nie tak trzeba to rozwiązać. Czyli to wybaczenie, ta rozmowa, to wszystko jest przed wami. Dajcie temu, dajcie czas temu człowiekowi, niech on te wszystkie etapy przejdzie sam. Niech to zrozumie, jest mu potrzebny, jest może bardziej uparty yy, yy, niż wy, yy, ale jest mu to potrzebne. Jaka rada? Też gwiazda. Tu już lubię tą, tą kartę. W poprzednim grupie też była gwiazda. Jest gwiazda i wieża, czyli mm, No Wszechświat pomógł Wam w tym, żeby, żeby przejrzeć na oczy. Wy, żebyście przejrzały na oczy, żebyście przejrzeli na oczy, a ten człowiek, żeby doszedł do tego punktu, że to nie jest ta droga, że trzeba się cofnąć, poprosić o wybaczenie lub wybaczyć i wtedy można posprzątać i wtedy jest energia czysta i można rozpocząć coś na nowo. No, dlatego jest ta wieża i kapłanka. No. Wszechświat wie, co robi. Dwie buławy. No dosłownie. I jak to wszystko zostanie zrobione, to wtedy będzie można się cofnąć do tego momentu, kiedy mam wybór. Okej, i rozpoczynam coś nowego, bo mam czystą kartę, mam posprzątane. Czyli taka wiadomość od tego człowieka. No, pewnie Wszechświat, może nie macie kontaktu i Wszechświat na przykład chce, żebyście się dowiedzieli, co się dzieje u niego, dlaczego, z jakiego powodu się nie odzywa i co, co w tej chwili przeżywa. Lub odnajdziecie się wy w tej energii. Tak też może być. Dziękuję bardzo. Zapraszam grupę trzecią. Witam serdecznie grupę trzecią. Kamyk. Też przy świątecznej świecy. Główna energia wasza, waszej osoby. Zobaczymy, jak karty pokażą. Wiadomość od osoby, o której teraz myślisz. I rada. Księżyc. Marzenia, sny. Mhm. Występujecie w snach u tej osoby. Ta osoba o was marzy, tęskni. Jeżeli jest taka sytuacja, pokazał się diabeł, rozdroże i drzewo, że długo byliście w życiu tej osoby, naprawdę długo, na tyle, żeby ta osoba się przyzwyczaiła do tego, że jesteście, że rozmawiacie, że macie kontakt, że po prostu jesteście w życiu, a teraz was nie ma, no to są te marzenia właśnie. I takie rozdroże, czyli doszedłem do punktu, do którego nie sądziłem, że dojdę, że, że to się wydarzy, że to będzie miało miejsce, bo może było tak, że ta osoba myślała, że jesteście po prostu stałym elementem w jej życiu.
Może się wydarzyć coś znaczącego wczesną wiosną pomiędzy wami. Tu pokazuje się serce. No. Czyli coś, coś będzie bardzo znaczącego pod koniec lutego, na początku marca. Albo wyznanie miłości, albo, ym, albo to po prostu ta miłość zwycięży. No, coś będzie takiego naprawdę znaczącego. Może y, dogadacie się na tyle, że postanowicie y, spróbować na poważnie. Hmm. Teraz wiadomość jest taka. Byłaś i cię nie ma, a byłaś, y, byłaś, byłeś po prostu kimś, kto, kto zawsze był. I jak to się stało, że cię nie ma? No. No i ten diabeł tak, y, można powiedzieć, że, że rozmyśla. Jak to się stało, że, y, że stosował wszystkie sztuczki, a wy, wy się wymknęłyście, wymknęliście. Szóstka monet, pięć y, buław, kapłanka. Hmm. Ma ochotę ten człowiek zawalczyć o was, hmm. Ale u, u was jest taka energia pokazana, że tak jakby stoicie z boku i patrzycie się na to, co ten człowiek robi i to jest jakby się tak, jak ryba, która się sza, tak szamocze po prostu w siatce. No. Takie ma ruchy gwałtowne i troszkę nieprzemyślane. No. Muszę dopowiedzieć. To może być, jeżeli to z wami rezonuje, po prostu sytuacja taka trójkowa. Tak się pokazuje, no, że to jest ktoś, kto um, równowagę ma, ma już w swoim życiu z kimś innym, ale, ym, ale nie jest w stanie wyobrazić sobie, że wy z tego życia mu znikniecie. Paź buław. Będzie jakaś propozycja, jakiś kontakt, chęć zawalczenia o was, ale bardziej działaniem niż, y, niż pokazywaniem uczucia. I was, y, was to doprowadzi do takiej sytuacji, że będzie wam smutno. Nie ucieszycie się, tylko będzie wam smutno. I dziesiątka monet, bo wy chcecie takiej energii. Wy chcecie takiej energii, a ten człowiek tą energię już ma z kimś innym. Tak się tu pokazuje. Jeżeli to nie jest tak, jeżeli to z wami nie rezonuje, że ten człowiek ma inny związek, to może jest związany z domem rodzinnym, z mamą, z rodziną jakoś, jakoś tak bardziej. I tam jest ta równowaga, której wy chcecie od tego człowieka, a on tak... A on się tutaj pokazuje w tej energii diabła, czyli on chce od was tych emocji.
Poruszaj moimi emocjami, tą energią. Ja tutaj mam równowagę i spokój, a tutaj chcę mieć te emocje. Niech ta energia aż drży, no. Jest od tego y, uzależniony nawet, można powiedzieć, w jakimś stopniu. A, mm, a dla was to jest y, smutne. Ciekawa jestem, z kim to będzie rezonowało. No, tak specyficznie. Hmm. Zaskakująco się to pokazało, bo y, to jest tak, jakby mm, u was się zmienia, że okej, dobrze, to, y, to ja wzbudzę tą pasję w sobie, żeby cię przyciągnąć, a, a u tego człowieka się zmienia y, na waszą stronę. Okej, dobrze, to ja popracuję nad sobą, żeby dać ci to, czego ty chcesz. Czyli tak, wiecie, ten człowiek wychodzi do was z takim działaniem właśnie, a, ale nie daje wam tego, czego wy chcecie. Wam jest smutno i nagle wy zmieniacie front, żeby zatrzymać tego człowieka i ten człowiek też zmienia front, żeby was zatrzymać. I znowu się tak jakby mijacie, no. Wy postanawiacie zmienić ten podejście, bo to jest wasza bratnia dusza. Tak odczuwacie tą relację, a ten człowiek zaczyna pracować nad sobą, nad wami, nad tą relacją i oczekuje y, y, takiego, takiej pochwały. I to dlaczego ty teraz nie chcesz być ze mną? Przecież ja dałem ci to, czego ty chciałaś. No. Taki galimatias. Ciekawa jestem, z kim ta trzecia grupa rezonuje bardzo. Jaka rada? Wieża. Król buław i wieża. No rada jest od tarota taka. Daj się temu człowiekowi wykazać. No. Jak już zacznie coś robić, zacznie działać, no to tak właśnie spokojnie na to patrzcie, nie przeszkadzajcie mu. Nawet jeżeli początkowy jest ten smutek, no daj mu się wykazać, niech pokaże. On sam do tego dojdzie, że, że tak stroszy piórka i że to nie jest ta droga, bo on tutaj zmieni podejście, zacznie pracować właśnie nad sobą, nad tą relacją, ale jest, ale on sam, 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 tak jakby nie przeszkadzać mu w tym. No. Niech sam tą drogą pójdzie, niech sam stwierdzi, że to jednak nie jest ta droga i później ten spokój będzie. On po prostu no, taki samodzielny się wam trafił. No.
I taka rada. Królowa buław. No bądź tą mądrzejszą, o, coś takiego. Taka, taka, taka rada od tarota. No i tutaj pamiętajcie, że na początku właśnie tą wczesną wiosną mm, coś ważnego się w waszym życiu wydarzy. No, coś związane ze stabilizacją i z miłością. Amelia siedem trzy kropka tarot małpa gmail kropka com. Adres do mnie, jeżeli ktoś ma ochotę na czytanie prywatne, na kontakt ze mną, na rozmowę, serdecznie zapraszam. Dogadamy się, jeżeli nie na ten rok, to na przyszły na pewno. Ustalimy jakiś termin. Oczywiście bardzo dziękuję za wszystkie komentarze, za wszystkie lajki, za to, że jesteście ze mną, za to, że dzielicie się swoimi historiami. Czekam na następne komentarze. Bardzo mnie to cieszy, że jesteśmy tutaj wszyscy razem wspólnie. Ja jestem dla Was, pomagam, staram się jak mogę pomóc poprzez karty. Więc jeżeli chcecie się podzielić swoimi historiami ze mną, ja będę Wam bardzo wdzięczna. Jeżeli chcecie postawić mi kawusie, również będę bardzo wdzięczna. Za chwilkę robię lustro, bo Merkury wraca, więc energia się będzie zmieniać. Będą powroty. Do usłyszenia.